Nagrywanie włączyliśmy, jak jedziemy cztery na cztery quattro. Nie?
Tak. Pan instruktor jedzie.
Kurde, ten, sam, ten samochód to tu normalnie to płynie, mówię, kurde.
No, to się fajnie jedzie.
Ja pikole. A ja tam przejeżdżałem, to zapomniałem, nie?
Ale jak zajebiście to tu wygląda, popatrz się na te krzaki.
Yy, zasypany był i tyłem, tylnym prawym kołem w strumyk wleciałem. Kawałek, tak wiesz. Ale odśnieżał chyba.
Nie.
Nie, nasze ślady są samochodu.
Jakoś tak ubite się wydaje. O, tu jest najgorzej, tu jest najgorzej.
Bo nie sypało, bo nie sypało.
Nie. Tu są dziury, tu uważaj.
Tu są dziury.
Uważaj.
Tu, tu, tu.
Tu i ta po prawej, no.
Tu, bo tu woda przepłuka i tu jest wytopia, wytopniałe.
No.
Nie, no to auto. Kurde, tym autem to normalnie można ty... Ja nie, bo nie, no, niesamowite jest.
No, kurwa, kurwa, wiesz.
Dorota dzwoni.
Nasza?
Palec w dupę, co można jeść.